Będzie recesja, trzeba się bać, świat się zawali. No i ktoś by powiedział, no strasznie długo pracujesz. To jest prawda. Tak zaprojektowałem swoje życie, żeby sprzyjało osiąganiu moich celów. Ja czasami na jednym kliencie miesięcznie mam 100 tysięcy. Czy obawiasz się CBDC, resetu finansowego, wojny o Tajwan? Nie. Cześć. Dzisiejszy odcinek będzie specjalny z tego względu, że odpowiem na pytania, które pojawiają się pod moimi filmami. Odpowiem na pytania związane z produktywnością, biznesem oraz z geopolityką. Już bez zbędnego expose przechodzę do pierwszego pytania, które brzmi tak. Jak wygląda mój przeciętny dzień? Więc oczywiście każdy dzień jest troszeczkę inny, inna będzie sobota, inna będzie niedziela, wynika to z wielu rzeczy. Przede wszystkim w soboty prowadzę konsultacje z samego rana dla moich klientów, w niedzielę odpoczywam. Troszeczkę inaczej będzie wyglądał weekend, inaczej będzie wyglądał na przykład poniedziałek czy wtorek, ale postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda taki przeciętny dzień, kiedy chodzę do pracy. Więc wstaję wcześnie rano, wstaję gdzieś w granicach 5:20, 5:40, to zależy od tego, kiedy się po prostu obudzę. Nie staję z budzikiem, idę do toalety załatwić się i od razu siadam do pracy. No i ktoś pyta mnie, Adrian, no a co z poranną toaletą? Dlaczego nie bierzesz prysznica? Z tego względu, że tak naprawdę prysznic biorę parę razy dziennie, zazwyczaj jest to rano, no i oczywiście przed samym pójściem spać, a czasami jeszcze w ciągu dnia, w zależności od tego, czy na przykład mam trening, czy byłem u konia i tego typu rzeczy. I ja uważam, że lepiej jest od razu wstać, siąść do pracy i od razu pracować nad tak zwanym deep workiem, czyli nad tą pracą głęboką. Ma to oczywiście uzasadniony sens, nagrywałem o tym materiał, chyba drugi albo trzeci do tyłu, więc sobie możesz zobaczyć, dlaczego od razu warto jest usiąść do pracy. Jest 5:20, 5:30 rano, więc tak naprawdę wszyscy jeszcze śpią. Staram się pracować nad rzeczami, które są najważniejsze dla mnie. Nad takimi rzeczami, które popychają moją firmę do przodu. Nie są to rzeczy związane z administracją, czyli z wystawianiem faktur, nie są to rzeczy związane z odpowiadaniem na maile i tego typu rzeczy. Jeżeli na przykład jesteś autorem, trenerem, to pisanie książki też będzie tak zwanym deep workiem, z tego względu, że jak tą książkę skończysz, to będziesz zarabiał powiedzmy przez kilka lat. Oczywiście w momencie, kiedy piszesz tą książkę, nie zarabiasz nic, ale potem w przyszłości będziesz zarabiał i nie będziesz musiał pracować. Więc dla mnie to jest właśnie deep work, to jest dla mnie kluczowa sprawa. Więc z samego rana od razu siadam do komputera, od razu rozpoczynam pracę. Ta praca trwa do godziny 9, 10, czasami do godziny 11 i w momencie, kiedy kończę tą pracę, to mój poziom skupienia i poziom energii już jest znacznie niższy niż w momencie, kiedy zacząłem tą pracę. I to jest normalne. Nie będziesz w stanie utrzymać pełnego poziomu skupienia i koncentracji przez cały dzień, więc w momencie, kiedy przychodzi ta 9, 10, ja jeszcze oczywiście nic nie jem, odkąd wstałem, to idę na siłownię. Gdzie mam siłownię, biuro, mam wszystko w domu, starałem się tak zorganizować swoje życie, żebym za bardzo nie musiał nigdzie jeździć. Idę od razu na siłownię, trening robię około godziny i ludzie się pytają, czy mam energię na treningu. Oczywiście, że mam energię na treningu. I w momencie, kiedy kończę taki trening, zjadam śniadanie, biorę prysznic i znowu wracam do pracy. I pracuję gdzieś do godziny 17. No i ktoś by powiedział, no strasznie długo pracujesz. To jest prawda. Ale ja lubię swoją pracę, tak? I mam czasami tak, że mi się nie chce pracować, no to sobie wezmę miesiąc wolnego albo 2 miesiące wolnego, ale normalnie pracuję dosyć długo, bo lubię.
No i teraz co się dzieje potem? O godzinie 17 kończę tą pracę i zazwyczaj mam kolejny trening. To jest to trening konny, trenuję dyscypliny typu western albo idę na koniu w las i już potem, kiedy kończę ten trening, kiedy kończę ten teren ewentualnie, wracam do domu i mam czas dla mojej rodziny. Oczywiście bardzo często jest tak, że jak idę w teren, to idę z żoną, idę z córką, więc też spędzamy ze sobą czas. I w momencie, kiedy wracamy, to mamy znowu czas, tą godzinę dla siebie. Ktoś by powiedział, że no, mało czasu spędzam teraz z dzieckiem. To jest po części prawda, ale moja córka ma już 13 lat i ona jest na takim etapie, że ona ma swoją ekipę i rodzice stają się powoli B i ona coraz więcej czasu spędza ze swoimi znajomymi. I potem idę po prostu do łóżka, otwieram sobie książkę, zaczynam czytać zazwyczaj jakieś rzeczy związane z biznesem, rzeczy, które mnie interesują i idę spać. Więc można powiedzieć, że mój dzień jest nudny i bardzo powtarzalny i tak ma być po prostu. Tak zaprojektowałem swoje życie, żeby sprzyjało osiąganiu moich celów. Czy twoim zdaniem popołudniowe drzemki mają sens? Jak najbardziej tak. Ja teraz zacząłem tak działać, że rano od razu pracuję i potem w granicach godziny 9, 10, 11 idę na siłownię. I na początku masz tak, wstajesz rano, masz wysoki poziom energii, potem pracujesz, ten poziom energii gdzieś spada i koncentracja ci spada, idziesz na siłownię, znowu masz po prostu wysoki poziom energii, który się utrzymuje powiedzmy do tej godziny 17, 18, potem znowu mam trening i znowu ten poziom energii jest podniesiony. To bardzo fajnie funkcjonuje, ale jak pracowałem bardzo często tak, że wstawałem, siadałem do komputera i pracowałem bardzo długo, to gdzieś tam w granicach godziny pierwszej, drugiej już czułem tą senność, więc brałem sobie taką 20-30 minutową drzemkę. To jest fajne, jeżeli podobnie jak ja kładziesz się i zasypiasz i to jest fajne, jeżeli nie przeciągasz tej drzemki. Ale to, co trzeba zrobić przede wszystkim, to na pewno zadbać o swój sen. Im masz lepszy sen, tym masz wyższą produktywność i wyższy poziom energii w ciągu dnia i nie masz też takiej potrzeby dosypiania gdzieś tam popołudniami. Ale jeżeli chcesz sobie wziąć 20-30 minutową drzemkę, jak najbardziej polecam, jest to coś, co na pewno podniesie twój poziom produktywności. Jakie masz poglądy na temat Roberta Kiyosakiego? Więc to jest człowiek, który na pewno zmienił moje życie, ponieważ jak miałem 16 lat, ja zawsze czułem, że powinienem zostać przedsiębiorcą. I zawsze chciałem być bogaty, chciałem być milionerem, więc moi rodzice mówili mi, że jest to dla mnie nieosiągalne, wszyscy znajomi mówili mi, że tego się nie da zrobić w Polsce, więc jak przeczytałem książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, zrozumiałem, dlaczego oni tak myślą, dlaczego oni uważają, że powinienem być lekarzem, że powinienem być prawnikiem, a ja nie chciałem do końca tego robić. Na pewno w jakimś stopniu Robert Kiyosaki zmienił moje życie i naprawdę jestem mu za to wdzięczny. Z perspektywy przedsiębiorcy i inwestora uważam, że to są bajeczki. Są to bajeczki i uważam, że Robert Kiyosaki zarabia na tym, że sprzedaje te bajki. Nie widzę w jego materiałach czegoś, co mogłoby zmienić moje życie. To jest tak, że w pewnym momencie, kiedy masz doświadczenie biznesowe i masz doświadczenie jakieś inwestycyjne, to jak z kimś rozmawiasz albo jak czytasz jakąś książkę, to jesteś w stanie wykryć bullshit. I ja uważam, że Robert Kiyosaki z mojego punktu widzenia, to jest moja prywatna opinia, nie musicie się nią sugerować, Jest osobą, która raczej jest teoretykiem niż jest praktykiem. Jakbyś miał pracować na etacie, jakbyś miał sobie jakąś pracę na etacie wybrać, to co byś zrobił? Ja uwielbiam prowadzić firmę i nie wyobrażam sobie pracować na etacie. Ale gdybym zaczynał i nie miałbym pieniędzy na start biznesu i gdzieś bym musiał iść, to na pewno bym poszedł do jakiejś dobrej firmy, która sprzedaje na telefonie, czyli sprzedaje na słuchawce. Dlaczego? Ponieważ sprzedaż przez telefon jest stosunkowo trudna. Jeżeli pójdziesz do takiej firmy i nauczysz się sprzedawać przez telefon, to będziesz w stanie sprzedawać twarzą w twarz, będziesz w stanie sprzedawać przez internet, ponieważ schematy są zawsze te same. Ja bym szukał takiej firmy, która jest w mojej opinii dobra, czyli ma dobre szkolenia, jest ktoś, kto ci pomaga. Żeby nie było tak, że biorą cię, robią ci szybkie przeszkolenie, tutaj masz skrypt i idź rozmawiać z klientami. I odbędziesz 1000 rozmów i praktycznie żadnej nie domkniesz. My chcemy nauczyć się tak rozmawiać z ludźmi, żeby ludzie chcieli od nas kupić. A to samo w sobie jest naprawdę trudną umiejętnością. Jeżeli tą umiejętność opanujesz, to będziesz w stanie potem rozwinąć swój biznes i będziesz w stanie zarabiać naprawdę duże pieniądze. Ponadto pracując w call center i jeżeli jesteś dobry, jesteś w stanie zarabiać 7, 8, 10 tysięcy i to nie jest jakiś specjalny wyczyn. Co więcej, zobacz sobie, był taki gość, który nazywał się Jordan Belfort, czyli ten prawdziwy wilk z Wall Street. Jeżeli czytałeś jego książkę, to wiesz, że on nauczył ludzi w swojej firmie, jak sprzedawać przez telefon. On używał tak zwany system linii prostej. Ludzie, którzy współpracowali, którzy się uczyli od Belforta, wszyscy poszli gdzieś i założyli swoje firmy. Te firmy dzisiaj są warte miliony dolarów. Dlaczego? Ponieważ oni wiedzieli, jak sprzedawać przez telefon, ponieważ Belfort ich tego nauczył i dzięki temu, że mieli wiedzę, jak sprzedawać przez telefon, byli w stanie rozwinąć swoją firmę i pozyskiwać klientów na telefonie. To jest coś, co ja bym zrobił. Jeżeli bym szukał jakiejś firmy, to po to, żeby zdobyć doświadczenie, nie po to, żeby patrzeć na zarobki, ponieważ moim celem nie byłoby praca na etacie, tylko moim celem by było zdobycie umiejętności po to, żeby rozwinąć potem własny biznes. Jaki biznes na początek? Usługi, kursy, e-commerce. Ja jestem wielkim zwolennikiem kursów, bo łatwo jest ten biznes skalować. Jeżeli stworzysz raz kurs, to potem możesz go sprzedawać przez wiele miesięcy. Ja na przykład mój roczny mentoring, który składa się tak naprawdę z trzech elementów, bo to jest kurs, taki materiał treningowy, który trwa kilka tygodni, jest to społeczność, która sobie pomaga wzajemnie i są to konsultacje ze mną. Jeżeli chodzi o sam materiał treningowy, ja go stworzyłem pierwszy raz 3 lata temu i tylko raz go zaktualizowałem. No może tą część o Facebooku, o tym, jak robić reklamy na Facebooku, czasami trzeba zaktualizować, bo zmieniają się algorytmy. Są takie branże jak moja, która się często zmienia, ale są też takie branże na przykład jak tresura psa, gdzie pokażesz ludziom, jak wytresować psa i możesz sprzedawać kursy o tresurze psa przez parę lat, tak? Więc uważam, że to jest fajne. Jest to biznes, do którego jeszcze stosunkowo łatwo jest wejść. Jest bardzo niski próg wejścia i który można łatwo skalować. Ja mam takich klientów, którzy przychodzili do mnie, zaczynali od zera i dzisiaj zarabiają 50, 100 tysięcy, 150 tysięcy miesięcznie. Jakbym zaczynał, to zaczynałbym albo od kursu, albo od usług. Nie pakowałbym się w e-commerce. E-commerce wbrew pozorom to jest stosunkowo trudny biznes do zrobienia i oczywiście wiem, że każdy chwali to, co robi, ale dzisiaj na przykład moja agencja social media generuje zyski większe niż sprzedaż kursów. To zależy od miesiąca oczywiście, bo są miesiące, gdzie to jest pół na pół, ale zazwyczaj już teraz moja agencja social media generuje większe zyski niż sprzedaż kursów. I usługi są stosunkowo Trudne i łatwe. Trzeba to umieć zrobić. Jak na przykład popatrzę sobie na swoją agencję, to ja mam bardzo małą ilość klientów i bardzo duży zysk na klienta. To jest biznes, który wymaga tylko i wyłącznie wiedzy. Jeżeli wiesz, jak coś zrobić, a czego się można stosunkowo łatwo nauczyć i jeżeli masz dobrą ofertę, tak zwaną ofertę mafijną, czyli taką ofertę nie do odrzucenia, to bez wkładu jesteś w stanie zbudować biznes, który zarabia kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. W moim przypadku ja czasami na jednym kliencie miesięcznie mam 100 tysięcy. Oczywiście to nie jest tak, że na każdym kliencie mam 100 tysięcy, bo są tacy klienci, którzy dają ci zarobić 20, 30, 40, a są tacy, którzy dadzą ci zarobić 100 tysięcy, żeby też była jasność. Teraz kolejne pytanie, za ile procent oszczędności kupić sobie samochód? I to jest trudne pytanie, ponieważ pytanie, jaki samochód chcesz kupić i po co chcesz ten samochód kupić. Jeżeli myślisz o zakupie samochodu luksusowego typu Lamborghini, Ferrari, powiedzmy Rolls Royce, to uważam, że jeżeli zastanawiasz się, czy stać cię na ten samochód, to cię prawdopodobnie nie stać. Jeżeli ja bym miał kupować Lamborghini, to musiałby to być dla mnie naprawdę taki bardzo mały wydatek. Typu na przykład mam 100 milionów kapitału, który na mnie pracuje i powiedzmy kupuję sobie wtedy Lamborghini i jeszcze jeżeli mam dobrze prosperującą firmę, to ta firma bierze ten samochód w leasing. To dla mnie ma sens. Ale jeżeli ja muszę wziąć połowę swoich oszczędności albo wszystkie oszczędności, żeby kupić taki samochód, to uważam, że to po prostu nie ma sensu. Jeśli ten samochód ma cię dowozić do pracy, to kupienie nowego samochodu, czy nawet używanego samochodu ma jak najbardziej sens. Pytanie teraz, jaki samochód kupisz? Czy kupujesz samochód, który cię dowozi z punktu A do B, jest tani, ekonomiczny, wytrzymały, bezpieczny, czy kupujesz samochód, który jest fanaberią, po to, żeby pokazać sąsiadom, że jesteś bogaty, że jesteś lepszy, że zaspokajasz jakieś potrzeby emocjonalne. To wszystko zależy. Ja nie jestem też fanem motoryzacji, więc ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć. Ale ja osobiście, mając firmę, mając kapitał, wolałbym sobie wziąć leasing na jakiś samochód, niż korzystać z mojego kapitału, który może pracować dla mnie. To jest tak bardzo skomplikowane pytanie, że po prostu nie jestem w stanie ci na nie odpowiedzieć. Kolejne pytanie. Czy reset finansowy spowoduje spadek kursu akcji o 98%? Pytanie nie jest łatwe, z tego względu, że na samym początku trzeba odpowiedzieć sobie, co definiujesz pod postacią resetu finansowego. Patrząc na to, co się teraz dzieje na rynkach finansowych, w gospodarkach i tak dalej, to szczególnie interesuje mnie gospodarka Stanów Zjednoczonych, bo tam inwestuję. I uważam, że w ciągu najbliższych miesięcy jest spora szansa na recesję, czyli końcówka roku, początek przyszłego roku jest szansa na sporą recesję w gospodarce, czyli ludzie będą tracili oszczędności, ludzie będą zwalniani, firmy będą upadać, więc będziemy mieli realną recesję w gospodarce. Teraz jest ta recesja taka techniczna, ale faktycznie przypuszczam, że pod koniec roku albo początek roku przyszłego spowoduje realną recesję w gospodarce. Ale to nie będzie związane z resetem finansowym. Uważam, że bardziej niebezpieczne jest to, co będzie po tej recesji. Ta recesja według mnie będzie taka dosyć płytka i szybko z tej recesji Stany Zjednoczone wyjdą. Bardziej mnie niepokoi to, co będzie potem. Ale czy będzie ten reset finansowy Jak on będzie przebiegał, to to jest pytanie dosyć skomplikowane, bo na pewno jakieś zmiany będą i rząd będzie starał się w jakiś sposób zmienić funkcjonowanie tego całego systemu, ale jak to będzie wyglądać, nie mam bladego pojęcia i nie chcę się przejmować tak odległą przyszłością. Ale teraz pytanie, na które warto sobie odpowiedzieć, czy jeżeli by nastąpił jakiś krach na rynkach finansowych, to czy spadek akcji nastąpi o 98%? Jeżeli popatrzymy sobie na takie spółki jak Apple, jak Google, jak Microsoft, to ta spółka jest coś warta. Patenty, są różne aktywa w tych spółkach, pracownicy, zarząd i tak dalej, i tak dalej. I teraz trzeba odróżnić faktyczną, prawdziwą spółkę od kursu akcji. Bo kurs akcji to jest tak, że jeżeli spółka funkcjonuje gdzieś tam na giełdzie, to bardzo często kurs akcji jest albo niedoszacowany, albo przeszacowany. Czyli mówiąc prościej, mam jakąś spółkę, ona spokojnie rośnie, ludzie kupują coraz więcej akcji tej spółki i w pewnym momencie spółka staje się przeszacowana, czyli kurs akcji de facto nie oddaje tego, co jest w spółce. I czasami jest tak, że spółka staje się modna, tak na przykład było z Teslą. I wtedy wszyscy kupują ze względu na sentyment, a kurs akcji jeszcze bardziej szybuje. W pewnym momencie następuje pęknięcie tej bańki i kurs leci w dół. I w pewnym momencie spółka jest niedoszacowana. I musisz sobie zdać z tego sprawę, że na rynkach finansowych jest mnóstwo inwestorów, którzy mają spory kapitał. I ci ludzie widzą, że dana spółka, że kurs akcji danej spółki jest niedoszacowany, więc zaczynają inwestować, wywołując kolejną hossę. I teraz, jeżeli powiedzmy, ten tablet jest warty normalnie tam 4000. Okej, powiedzmy, że coś się dzieje niedobrego w gospodarce i chcę ten tablet sprzedać za 2. To ludzie go mogą kupić lub nie. Ale jak powiem, że go sprzedam za 100 zł, to znajdzie się ktoś, kto stwierdzi, ok, biorę, ponieważ wartość tego tabletu jest dużo, dużo więcej wart ten tablet, tak? I tak samo jest ze spółką. Trzeba odróżnić kurs od tego, co się dzieje w spółce. W pewnym momencie znajdą się inwestorzy, którzy zobaczą, że to jest dobra spółka, ale sytuacja jest niesprzyjająca, taka zewnętrzna i mają kapitał i mogą to przeczekać, więc będą kupowali. Więc ja jestem zwolennikiem, że kurs może spaść o 20, 30%, w skrajnych sytuacjach o 50%. Ale trzeba też również wiedzieć, że Stany Zjednoczone i ogólnie giełda i to, co robi Fed, oni mają narzędzia, które są w stanie w pewnym momencie, gdyby coś złego się działo na rynkach finansowych, zainterweniować. Ja uważam, że 98% jak najbardziej nie. Czy w Polsce da się robić biznes? Bardzo często narzekamy na to, że w Polsce się nie da robić biznesu, a ja uważam, że w Polsce da się robić biznes i Polska jest dosyć dobrym krajem do robienia biznesu. W ostatnich latach mnóstwo rzeczy się poprawiło. Dzisiaj jest wiele, wiele ułatwień, urzędnicy stali się milsi, z jakiegoś powodu pomagają. Naprawdę jest 100 razy lepiej niż było 14 lat temu. Ponadto, jeśli chodzi o podatki, to Polska naprawdę jest rajem podatkowym i ktoś, kto myśli w tym kraju, płaci naprawdę niskie podatki. Bardzo często my, Polacy, Lubimy narzekać. To jest nasz sport narodowy. Cały czas narzekamy, bo też nie mamy porównania z tym, co się dzieje za granicą. Jedź sobie za granicę, spróbuj założyć taką firmę na przykład w Norwegii, zobaczysz, że w Polsce jest naprawdę dobrze. Możemy stosunkowo tanio zatrudniać ludzi. Oczywiście są pewne regulacje, prawo jest skomplikowane, mogłoby to być prostsze, moglibyśmy na samym początku nie płacić tysiąca różnych opłat i danin. Tak, jasne, jest wiele rzeczy do poprawy, ale Polska jest naprawdę dobrym krajem do robienia biznesu. Co więcej, Polacy są w miarę pracowici, chce się im robić, przedsiębiorcy są ambitni, jesteśmy bardzo kreatywni, brakuje nam takiej organizacji, jak jest w Niemczech. Tego nam na pewno brakuje. Brakuje nam takiego stylu pracy, jak jest w Stanach i organizacji niemieckiej, ale nie ma kraju na świecie, który jest idealny. Ja uważam, że Polska jest naprawdę dobrym krajem do robienia biznesu i ktoś, kto ma w tym kraju łeb na karku, to potrafi zrobić dobry biznes. Kolejne pytanie, czy Polska według Ciebie jest dobrym krajem do życia? Ja uważam, że tak. I już Ci wyjaśnię dlaczego. Widzisz, kiedyś było tak, że jak byłem młodszy, to chciałem się z tego kraju wyprowadzić, chciałem zamieszkać w Stanach. Wybudowałem tu dom i cały czas powtarzałem, że pewnego dnia zostawię go córce, a my z żoną wyprowadzimy się do Teksasu. Ale uważam, że w Polsce też jest świetnie. Co więcej, my jako Polacy mamy taki kompleks, że myślimy sobie, że na zachodzie jest lepiej. Ale teraz trzeba sobie po tym zachodzie troszeczkę pojeździć, bo byłem praktycznie w wszystkich krajach Europy i uważam, że w Polsce jest po prostu bardzo i to bardzo dobrze. Naprawdę, pod wieloma względami. Jakość życia tu jest stosunkowo dobra, polska gospodarka się świetnie rozwija. Zobaczmy sobie, jaki zrobiliśmy postęp w ciągu ostatnich 25-30 lat. Tak, mamy głupie rządy, mamy głupich polityków i to nie mówię teraz o tym konkretnym rządzie, tylko mówię ogólnie. Polska jest bardzo takim zaradczym krajem. Nam wystarczy przedsiębiorcom się nie wpieprzać w życie, a my pociągniemy tę gospodarkę do przodu. I naprawdę dużo rzeczy można w tym kraju zrobić. Mamy fajne podejście do życia, narzekamy trochę za dużo, ale generalnie naprawdę tu jest dobrze. Tu jest fajnie. Jakość życia Polaka przeciętnego się polepsza. Oczywiście teraz mamy bardzo wysoką inflację, z którą musimy walczyć, mamy wiele wyzwań, przed którymi stoimy, musimy zbudować silną armię, musimy znaleźć jakiś sposób, żeby mieć tanią energię. Musimy również konkurować z innymi gospodarkami, ale jesteśmy jedną z najszybciej rozwijających się gospodarek na świecie i jesteśmy w stanie w ciągu 20-30 lat przegonić Niemcy, Wielką Brytanię i Francję i wiele innych krajów. Ja naprawdę w to wierzę, że my to zrobimy, ponieważ my jesteśmy bardzo zaradnym narodem, który niestety miał różne epizody, który był zdewastowany po II wojnie światowej, ale w nas samych jest jeszcze duża chęć do pracy, mamy sporo pomysłów i polscy przedsiębiorcy nie wstydzą się na świecie. Podbijamy świat, podbijamy Europę i naprawdę nie czujemy kompleksów jako przedsiębiorcy. Przynajmniej ja tak uważam jako przedsiębiorca i widzę też po moich kolegach, że my naprawdę nie boimy się konkurencji z zachodu. Tylko po prostu dajcie nam dobre warunki, jeżeli chodzi o rząd, jeżeli chodzi o władzę, nie wpieprzajcie się w to, co robimy, a my sobie poradzimy. Czy obawiasz się CBDC, resetu finansowego, wojny o Tajwan? Nie.
I widzisz, Polacy mają taką tendencję do tego, żeby zamartwiać się tym, co jeszcze nie nastąpiło. Oczywiście jest wiele zagrożeń na świecie. W każdym momencie może wybuchnąć wojna o Tajwan. Jasne, może. Ona bezpośrednio, jeżeli chodzi o straty na terenie Rzeczypospolitej, nas dotyczyć nie będzie. Będzie nas dotyczyła pośrednio. Zostaną zerwane łańcuchy dostaw i tak dalej, i tak dalej. Więc Amerykanie odejdą na Pacyfik. Jest to w jakimś stopniu dla nas bardzo niebezpieczne. Reset finansowy podobnie. CBDC, ja uważam, że w Polsce to tak szybko nie wprowadzą, ponieważ 80% osób uważa, że gotówka powinna cały czas być i nawet płatności bezgotówkowe nie zostaną tak szybko przepchane jak w innych krajach. Więc my jesteśmy w ogóle tak, z natury tacy buntowniczy, dbamy o swoją wolność, przez wiele lat nam tą wolność odbierali, więc czujemy gdzieś tam podświadomie, że ktoś nas tutaj próbuje wykiwać. Więc ja się tego nie obawiam. Ale to, co jest bardzo ważne, to twój mindset, twoje nastawienie. Jak ja rozmawiam z moimi znajomymi, którzy są milionerami, to oni zupełnie inaczej myślą niż taki przeciętny człowiek. Tam, gdzie pojawia się jakiś kryzys, coś niebezpiecznego, to de facto szukają okazji. Nawet słowo kryzys chyba w chińskim składa się z dwóch członów, czyli szansa i zagrożenie. I ja tak myślę, że jeżeli pojawia się jakiś taki silny wiatr, huragan, to jedni będą schodzili do piwnicy, a inni będą właśnie stawiali wiatraki. I ja chcę być tym człowiekiem, który stawia wiatraki. Ja oczywiście obserwuję, co się dzieje na świecie, ale nie angażuję się w to wszystko. Ja patrzę na to z góry i patrzę, jak to będzie miało wpływ na mnie, na polską gospodarkę, na Stany Zjednoczone i w jaki sposób szukać okazji inwestycyjnych oraz myślę o tym, okej, dobra, może nastąpić teraz recesja w Polsce, jak mam zamiar, co mam z tym zamiar zrobić? Ja nie myślę w kategoriach, będzie recesja, trzeba się bać, świat się zawali i tak dalej, nie? Ja nie jestem takim panikarzem. Ja zastanawiam się, okej, ta recesja może nastąpić, to co zamierzamy w tej sytuacji zrobić? Jak zamierzamy wykorzystać to, że nasza konkurencja będzie miała tak samo trudno jak my, nasza konkurencja będzie miała wysokie koszty reklamy, dużo niższe zyski. Jak mam zamiar wykorzystać tą sytuację, że będzie wszystkim gorzej, żeby ostatecznie wyjść z tej recesji z suchą stopą i przy okazji jeszcze szybciej się rozwijać. Więc ja myślę w takich kategoriach i uważam, że ty też powinieneś myśleć w takich kategoriach. Nie myśl w kategoriach tego, jak będzie źle, jak będzie przejebane i co my z tym zrobimy, tylko myśl w kategoriach, ok, będzie ciężko, ale jak mamy to zamiar wykorzystać na swoją korzyść. Jeżeli zmienisz swój mindset i będziesz zupełnie inaczej myślał, to będziesz osiągał znacznie lepsze efekty, wyniki, bo panikarzy mamy dużo. Ok, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was interesujący. Zostawcie mi również komentarze pod tym nagraniem, o czym chcielibyście posłuchać następnym razem. Postaram się nagrać kolejną serię, więc trzymajcie się, hej.